Dzień dobry, witam Was, Tomek po tej stronie z Mototronik. Dzisiejszym bohaterem krótkiego filmu, który realizuję, jest marka Lamborghini, a dokładnie model Urus. No, materiał nagrywam na hamowni, więc domyślacie się, że film dotyczy strojenia silnika oraz skrzyni biegów. Tak, samochód został u mnie, aby właśnie wykonać taką usługę. Wykonałem strojenie silnika na poziomie Stage 1 oraz strojenie skrzyni biegów na poziomie Stage 2. Mamy tutaj 4-litrową jednostkę podwójnie doładowaną, czyli biturbo, <clears throat> seryjnie o mocy 650 koni oraz 850 Nm. Właściciel postanowił, że jednak chce sobie coś dołożyć do samochodu, który ma jeszcze zapas mocy pozostawiony przez producenta. Bardzo, bardzo konkretnie się określił, co by chciał z tego samochodu wykrzesać. Myślę, że sprostałem oczekiwaniom. Skrzynia biegów również, mimo fabrycznych, w miarę fajnych nastaw, ta skrzynia jest jeszcze do poprawy, do korekty i tak też się stało, ale to opowiem za chwilkę o tym. Pokażę teraz wykres, jak się nam tutaj kształtuje przebieg momentu oraz mocy. Tak jak wspomniałem, seryjnie samochód powinien mieć 650 koni oraz 850 Nm. No mamy tutaj bardzo fajny gratis od fabryki. Moc jak najbardziej na poprawnym poziomie, natomiast jeżeli chodzi o moment, mamy 934 Nm, więc kilkadziesiąt Nm na plus. Fajnie, bonus dla właściciela. Strojenie zakończyłem na trzeciej korekcie do rewizji softu. Skończyłem z wynikiem 741 koni oraz 1074 Nm. Tak, moi drodzy, 1074 Nm. No, brakuje tylko skrzydeł w tym samochodzie. Ten silnik w tej chwili się nie zastanawia, czy jedzie 50 na godzinę i trzeba przyspieszyć 100, 200. Po prostu ten samochód przyspiesza w każdym zakresie swoich obrotów. Od zmierzonej serii udało mi się uzyskać 90 koni przyrostu na plus oraz 140 Nm, co jest naprawdę świetnym wynikiem. I uwierzcie mi, za każdym razem jak robię tą 4-litrową V8, jestem po prostu pozytywnie zaskoczony. To jest silnik, który migruje w wielu modelach z koncernu Audi. Ten sam silnik bardzo często stroił u mnie na hamowni. Ten sam silnik bardzo często występował na hamowni, gdy stroiłem w Panamerze 971 Turbo S, w Audi RS6. Tak więc tutaj mówię, to mamy dokładnie tą samą jednostkę napędową, troszkę zmodernizowaną, jeżeli chodzi o osprzęt. Także tutaj mamy troszkę mocniejsze rzeczy związane z układem paliwowym. Jak widzicie, jak widzieliście na wykresie, który pokazałem, no mamy tutaj spory, spory bonus. Skrzynia biegów. Powiedziałem, że troszkę później o tym powiem. Mamy tutaj skrzynię AL552. Skrzynia, która całkiem, całkiem przyzwoicie pracuje, jeżeli chodzi o fabryczne nastawy, natomiast nie zawsze słuchała kierowcę, jeżeli chodzi o pedał gazu. Zmieniłem trochę rzeczy związane z ergonomią używania, zmieniłem troszkę procedurę związaną z dozowaniem pedału gazu i z obrotami, na jakich wisi skrzynia. Zmieniłem również rzeczy związane z czasami przełączeń. Skróciłem troszkę te czasy jeszcze. One nie były jakoś tam super długie, ale jeszcze można było skrócić na bezpiecznym poziomie. Zwiększyłem limiter momentu obrotowego. Co za tym idzie, na załączonym obrazku to widać, samochód wstaje dużo wcześniej do życia. Tak więc mamy dużo wcześniej dostępny moment obrotowy. Wcześniej szczytowy moment obrotowy był przy obrotach 3700, w tej chwili mamy to przy obrotach 3100, więc jak widzicie jest sporo, 600 obrotów wcześniej wstaje nam cały układ napędowy do życia, więc to jest sporo. Tak więc ta elastyczność tego silnika trwa dłużej z niższych obrotów. No to nam zrobiły rzeczy związane w zmianie w skrzyni oraz sterowniku silnika. Tak więc no, starałem się bardzo uważnie słuchać, czego właściciel oczekuje. Myślę, że sprostałem jego oczekiwaniom. Zobaczymy, jak poużywa samochodu dzień lub dwa. Myślę, że pierwsza trasa przyniesie tutaj odpowiedź na oczekiwania, jakie były. Mamy tutaj samochód z 2021 roku, który ma już przejechane 50 tysięcy kilometrów, tak więc mamy w miarę stosunkowo świeży silnik. Właściciel już za te 50 tysięcy poznał swój samochód, wie jak jeździ, wie jakie ma dolegliwości, które mu przeszkadzają. Myślę, że w następnych realizacjach poruszymy temat, jeżeli chodzi o zmiany, jakie tutaj zaszły w oparciu o opinię klienta. Tak więc jeżeli posiadacie takie samochody do strojenia, takie Lambo, rs6, Panamera 971 Turbo z takim silnikiem, zapraszam jak najbardziej. Mamy pełno takich realizacji, jeżeli chodzi o te silniki. Mamy jeszcze też dwa Lambo, oczywiście w innych kolorach, żółte oraz niebieskie. Można je znaleźć u nas na fanpage'u, realizowałem je wcześniej.
Tak więc mówię, tutaj nam wyszedł Urus w taki sposób, że mamy prawie 1100 Nm. Wynik naprawdę bardzo, ale to bardzo zadowalający. Postanowiłem, że nakręcę bardzo krótki materiał. No, białego Urusa jeszcze nie miałem w swoich relacjach. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia przy następnych realizacjach w Mototronik. Pozdrawiam, Tomek.